Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Oh yeah! Słuchajcie, jest to kolejny odcinek The Sims 4, pewnie wyczekiwany, ponieważ jest to seria, główna seria tego kanału, bo co drugi dzień w sumie są Simsy. Powiem wam, że powoli <laughs> mam tego dość, bo dosyć często gram w te Simsy. Zobaczymy, jak długo wytrzymam. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie pójdziemy na prawdziwą randkę, taką najprawdziwszą, będzie się naprawdę bardzo dużo rzeczy działo, gorących rzeczy, być może wszystko pokażę, zależy, słuchajcie, od tego, jak Magdalena Serducho zareaguje, ale na starcie fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, myślę, że ona się należy, ponieważ dzisiaj będziemy robić naprawdę fajne rzeczy w odcinku, więc fajnie by było, jakbyście dobili na przykład 2000 łapek w górę, by było mi niesamowicie miło, dlatego zostaw łapkę w górę, mordo. A co do komentarzy, słuchajcie, bo czytam komentarze od was na odcinku, w dzisiejszym filmie nie będzie komentarzy. Dostaliście karę. Dostaliście karę na komentarze, nie będzie czytane, bo za dużo było komentarzy, że MWK, Shift, Ctrl C, mod Herlode, mod Herlode, mordy. Mówiłem wam, nie? Bez modów, nie, bez modów to jeszcze nie wiem, ale bez kodów gram, tak? No. Więc proszę mi rady pisać takie, jak na przykład malowanie obrazu, patrzcie, ja właśnie w Simsach maluję obraz. Patrzcie, patrzcie, jakie piękne koty, nie wiem, <laughs> nie wiem w sumie co to, ale za to dostanę hajsik, nie? No, więc mam nadzieję, że łapka zostawiona. My tutaj jesteśmy, jak możecie zauważyć, w naszych Simsach. Oh yeah, w ogóle zmieniło się ustawienie kamerki, bo pisaliście w komentarzach, to akurat przeczytałem i stwierdziłem, że okej, zrobię tak, nie będę was denerwować na siłę, nie? No i jak widzicie mnie teraz w ogóle moją twarz, mój brzydki ryj w innym miejscu, ale to jest nieważne, słuchajcie, bo jesteśmy w Simsach i właśnie musimy dzisiaj zaprosić Magdalenę Serducho na randkę, ale na taką poważną randkę, żeby nie było, nie? Taką serio, to będzie randka, słuchajcie, z prawdziwego zdarzenia, nie? Wiesz, o co chodzi? Dobra, czy ty to namalowałeś? Stwórz kopię, a sprzedaj koneserowi 77 Simelo coinsów. My, słuchajcie, będziemy niedługo takimi, wiecie, pro elo malarzami. Okej, i zarobiliśmy. Ej, ale dlaczego ty... Czy ja nie mam śmietnika w domu, że ty to robisz? Bo widzicie, jest tutaj spięty. Co tutaj mamy? Sprzątaj kupę zwierzaka. A, wyrzuć. Wytrzyj, a tego nie mogę, dobra. Czy Czarek gdzieś narobił w chacie? Przecież nic nie widzę. Ej, dobra, od razu sobie sprzątnij, bo widzę, że jesteś Nie, sprzątnij to. Okej, pierw posprzątaj, mordo. Pisaliście też w komentarzach, właśnie, pisaliście w komentarzach, że mam strasznie gołe ściany. W sumie, no, nie odczytałem tych komentarzy, ale wiem, co pisaliście i Ustosunkuję się do tego. Mówicie, że ma za mało zieleni i w ogóle, dlatego dzisiaj dodamy troszeczkę więcej jakichś różnych fajnych rzeczy. Nie no, takiego czegoś nie chcę. O, na przykład takie coś. 85, dobra. Nie będę też przesadzał, bo nie jesteśmy jacyś nie wiadomo jak bogaci. Wiesz, o co chodzi, mordo, nie? No, czy ja jakieś obrazy bym prosił? Halo? O, obrazy, dobra, cyk. Cyk, jakiś fajny obraz, jakiś... Czemu one są takie drogie? Ale nie, my możemy sobie namalować przecież obraz. W sumie to możemy sobie namalować obraz, kurczę. Ale dobra, zobaczmy, co tutaj jest w sumie ciekawego. Bo kobieta manekin. To jest... Gdzie to? Ej, halo. A, to jest takie coś małe? Takie małe to ja dziękuję, nie? Ja nie chcę, ja jak już bym chciał, to coś wielkiego, wiadomo, nie? Mamy choinkę na przykład. <laughs> Walniemy sobie choinkę w kwietniu? Nie, no dobra, nie będę tego robił, słuchajcie. W następnym odcinku może się pobawię. Nie będę tutaj, kurde, wymyślał. Marcin, co ty w ogóle robisz? Ja nie mogę, ty. Ej, czemu ja nie mogę? Okej. O, właśnie, tak chciałem. Dobra, to wyrzuciłeś to? A, posprzątaj to elegancko. Schowaj do wyposażenia. Albo nie, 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 zjedz to! Zjedz to, bo jesteś głodny. Później idź się wylać. Później możesz się od razu wykąpać. Weź kąpiel z bąbelkami. O, to jak jest spięty, to na niego zadziała, więc zarąbiście. Fajnie, że mi piszecie takie komentarze skrótowe, że mogę sobie tutaj O, Magdalena Serducho do nas dzwoni, uwaga. Hej, to ja, Magdalena, pójdziesz ze mną na randkę? Co jest? Ej, kobieta mnie zaprosiła na randkę, halo, ej! Ej, halo, to tak nie powinno być. Elegancki klub, rozbłysk słoneczny. Nie no dobra, okej, pójdziemy. Ej, to teraz? Co jest? Co jest? Co się dzieje? Halo, ja nie wiedziałem, że to teraz będzie. Myślałem, że to za jakiś czas. Przecież nie jesteśmy w ogóle przygotowani, jesteśmy spięci i chce nam się sikać. <laughs> Co jest? Pogodny. A, poprawiła mu humor. Dobra, zarąbiście. Odpowiedz porywającą historię. Dobra, okej. Ło, czy ona biegała? Ej, halo, co z nią jest nie tak? No dobra, czyli odcinek zaczynamy, słuchajcie, już z grubej rury. Nie ma co, nie? Dobra, pójdź się wylać może. Pójdź się wylać. A później, kurde... Aha, to jest tyle. Tu nikogo... Ej, tu nikogo nie ma, halo, co jest? Elegancki klub, a tu nikogo nie ma. Ej, serio, tu nikogo nie... O, ale tutaj coś się dzieje, czy nie? Halo? A nie, bo to jest coś innego. No dobra, okej, to w takim razie wejdźmy... Aha, tu się dopiero otworzyło w tak... Dobra, podejdźcie tu razem, podejdźcie tu razem. Halo, o, ona biegnie! Magdalena za nami biegnie, to coś znaczy, to coś znaczy. W ogóle bardzo dużo komentarzy pisaliście, że o, no w sumie to Magdalena brzydka, ale dobrze, jak będzie twoją żoną, będziesz mógł sobie ją zmienić. Zarąbiście, że tak piszecie, nie? <laughs> Serio, zarąbiście. Dobra, idź się wylać, ziomal. Idź się wylać, musisz skorzystać z tej toalety.
Co jest z nią? To ta żubrowa głupia. No nie, dobra, to, bo to był damski, dlatego tam nie chciał pójść. Wszystko jasne, wszystko jasne. Ej, co to za dyskusja w damskim? Co to ma znaczyć? Co tu jest napisane? Zawstydzony, naruszona prywatność. O kurde, co tu się dzieje? No dobra, okej. Okaż niepewność. Dobra, będzie nam wtedy lepiej. Albo nie, nie róbmy tego. Nie będziemy z nią gadać w ogóle. Co jest? Nie będziemy gadać z żadną tutaj, kurde, Emilią Żubr. Co jest? Kurde, ziomal, no. Dobra, zajmijmy się Magdaleną. Pochwal szczerze tutaj, popraw humor, wiesz, o co chodzi, mordo. Tutaj trzeba podrywać, trzeba flirtować. Ryzykowny pochwal. Dobra, niech będzie. Pierwszy pocałunek, tak szybko? Nie, no co ty? To zrobimy, słuchajcie, w swoim czasie, więc oglądajcie ten film do końca, bo wtedy będziecie wiedzieć, kiedy to zrobię. <laughs> Dobra, parodiuj innego Siba. Może, ej, a właśnie, a co tu w zasadzie można? Można tu coś wypić, bo to jest elegancki klub, ale ja nie mam... A tu jest bar! A, zamów drinka, dobra, okej. Sok, nie, woda, nie, co my tutaj mamy fajnego? Morze ognia, ale jakie to jest drogie, co jest? Ja nie mam tyle pieniędzy, nie? Nie, żeby coś, laska, nie? Za dużo nie mogę wydać dzisiaj. <laughs> Dobra, słodka pikanteria, niech będzie, to w sumie jest taki, wiecie, dzisiaj taki odcinek właśnie pikantny troszeczkę, bo nie wiadomo, w którą stronę pójdzie ta randka, ziom. <laughs> Ale mam coś, humor mi dopisuje, w ogóle nie wiem, o co chodzi, ty. Gramy sobie w Simsy, ziomeczki tutaj, ej, czy ona też idzie? W ogóle patrzcie, jak ona chodzi. Co z nią jest nie tak?
Kemple Veruda.
Ej, pewny siebie, swobodna dyskusja. Jezu, ile tu jest ziomów, ej!
Mubus Kenda.
Ja nie chcę z nimi gadać, tylko chcę gadać tylko z Magdaleną.
Lindsay.
Elżbieta... Gdzie jest Magda... Co, ej? Czy Jan Kula podrywa nam... Ej, musimy być dla niego złośliwi, podłe.
Dag.
No niech będzie tego. Dobra, i... Usiądź tu, usiądź koło Magdy.
Boyarba.
Wkurzyłem się. Co ma znaczyć w ogóle? Ale dobra, wyłaź stamtąd, nie będziesz gadał z jakimiś typami. O dobrze! I pocisk z nim, kurde! Jakiś irokez zielony, w ogóle człowieku, weź na siebie popatrz! Jak ty wyglądasz do małej Magdy tutaj, serducho będziesz zarywać?
Torquay.
Dobra, dobra Marcin, ja już się wkurzyłem, to już tak nie może być, to już tak nie może być. Musisz, obejmij, o, niech ten kurde Jan wie, kto tu rządzi, nie?
Rimple Rebo.
Niech tutaj wie, kto rządzi, o, proszę bardzo.
Zox Wimps.
Czy ona się nie Ona się nie zgodziła!
Spanohina.
Co jest z nią nie tak?
Bounda. Funi Do.
Pożegnaj.
Sasuna.
Autor... Nie, opowiedz porywającą historię.
Fenep de Sedri.
Nie, ja proponuję pożegnać ją. Pożegnamy się. Kulturalnie sobie pójdziemy do domku, wyśpimy się, bo patrzcie, jacy jesteśmy zmęczeni. Pójdziemy rano do pracy i wtedy my ją zaprosimy i to będzie wtedy... O! I będzie idealnie, mówię wam. Ej, czy ona sobie już poszła? O.
No to ten, ja chcę do domu, tak? Halo? Bo to randka trwa. Tak, koniec. O. Chyba czas się... Nie dzwoń do mnie nigdy! Co jest? Nie mogę w to uwierzyć. Ej! Coś serio, ty! Dlaczego Magdalena Serducha dała? Co ona powiedziała w ogóle, ty? Coś tutaj nie gra, autentycznie. Dobra, przyspieszmy ten czas. Czemu ty do domu nie idziesz, gościu? No idź do tej chaty. No. To się potoczyło nie po mojej myśli, ale my to naprawimy. Spokojnie, twoja ruszczuchrana, ziomal. Dobra, jest 23. W takim razie idź spać. Ukryj co? Co to było? Ukryj się przed wszystkimi. No dobra, ukryj się przed wszystkimi, niech ci tak będzie. Skoro tak ci będzie lepiej, Marcin, to tak po prostu zrób. Okej, już ci lepiej, już pogodny, dobra, to teraz idź spać. Musisz się wyspać do roboty, byczku. A i Czaruś tutaj, kurde, dobra, na 9:00 mamy robotę, więc idealnie się wyśpimy. Kurde, ej, bardzo, bardzo mnie zmartwiło zachowanie Magdaleny, naprawdę, bardzo. To tak, no jak tak można się zachować wobec mnie? Wobec mnie? Co jest? Co jest? Ja tego nie rozumiem. Dobra, okej, już wstawaj, starczy ci tego spania, ile można spać? Co Marcin? Co Marcin? Dobra, weź sobie otwórz i zobacz, co my tu mamy. A, my tu nic nie mamy, no tak, dobra. Zjedz śniadanie. Naleśnik sobie zjedz. Zjedz sobie szybki naleśnik. A, dobra, okej. Zjesz sobie szybki naleśnik, skorzystasz, wykąpiesz się, pójdziesz, poprzytulasz troszeczkę Czarusia, bo Czaruś taki trochę samotny, co się stało, możesz go zapytać. Możesz również go na przykład, nie wiem, wyprowadzić. Nie, nie będziemy mieć czasu niestety na wyprowadzenie. Przyjazne, na przykład pogłaszczemy go, no i sztos. Więc rób tego naleśnika, wpierdzielaj go ziomal i leć do roboty, bo trzeba hajs zarobić, nie? I jak zarobisz hajs, to wtedy do Magdalenki. Ej, co ty, czemu tego... Kontynuuj, naleśnik. Czy ty sobie żartu... A nie, w sumie on nie musi jeść, przecież w robocie będzie jadł. No dobra, pobaw się z Czarusiem. Nie swój, no... Zrobiłeś naleśnika, łbie, no co ty robisz? Masz za godzinę pracę.
Yalpa Fateb, Binopa Kampe. Hey, Sourceless Nuni.
No ja w ciebie nie wierzę, ty jesteś jakiś, nie wiem, Marcin.
Via Borbahe.
Jesteś głupi. Czemu ja sam siebie obrażam w Simsach? Coś tu nie gra, coś tu nie... Coś poszło nie tak. Weź kąpiel z bąbelkami. Skorzystaj. No, człowieku, co z tobą jest? Ja rozumiem, baba ci dała kosza. Znaczy, no w sumie to my jej po części daliśmy kosza, ale ja to naprawię. Spokojna wasza rozczochrana. Magdalena Serducha jest, będzie nasza. A co ty, Marcin? Co z tobą jest nie tak? No dawaj, jedz to!
Ah, Fim.
Ej, Nie wiem, o co z nim chodzi, totalnie. Dobra, jedz to, no wpierdzielaj to. Jak ty masz do roboty jeszcze, ale dobra, okej, to tam się wylejesz. Tam może się też będziesz bawił, nie mam pojęcia, co ty tam w pracy robisz. Jakbym kupił dodatek, to bym wiedział, może kiedyś kupię. No ale dobra, już weź, Marcin. O, już jest 9:00, musisz iść do pracy. Dobra, to już dziękuję bardzo. Do pracy, do pracy. Do pracy idź! No co z tobą? Praca, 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 idź do pracy, no. Idź do pracy, co ty ziomek? Co ty ziomek odpierdzielasz? No, do roboty, cyk i pyk, elegancko, dobra, poszedł do roboty. Pęch, o, tutaj wszystko elegancko, dobra, wróci, poogląda telewizję i będzie wtedy się cieszył. Wiadomości, romanse, kanał komediowy wtedy, spięty jest, o nie, potrzebuję rozrywki. Zaraz rozryweczkę mu dostarczę, oglądnie trochę TV. Okej, uwaga, co my tutaj mamy? Marcin awansował i teraz będzie pracować jako żywieniowiec. Marcin będzie teraz zarabiać dodatkowe 10 simelo coinsów na godzinę, otrzymując w sumie 26 na godzinę. Uuu, czekajcie. Hajs płynie z nieba, nie? Marcin otrzymuje również bonusy. To ile my zarobiliśmy dzisiaj? Jego najbliższa zmiana w pracy sobota o 15. No dobra, okej. Zobaczmy sobie, jak ja pracuję teraz. Czyli, aha, okej, czyli teraz mamy na 15 godzinę do 23, ale nam się porąbanie zmieniło, co? No dobra, to teraz idź sobie pooglądaj, byczku, na spokojnie. Zaraz zadzwonisz do Magdaleny Serducho. Okej, zobaczmy, co ty tutaj chcesz. Wesoły wstęp, ten kanał komediowy jest prześmieszny. No dobra, okej, oglądaj kanał. Oglądaj, no, niech se ogląda to, co tam chce, nie? Ale zarąbiście, dostaliśmy awans, same plusy dzisiaj, same plusy. Okej, zarąbiście, dobra, czy zabawa mu idzie? Dobra, okej, no to już możesz skończyć, ziomek. Już możesz skończyć i teraz idź się wykąpać i dzwoń do tej Magdaleny, bo trzeba ją, słuchajcie, no wiecie, trzeba z nią pogadać poważnie, no. Rozmawiaj z Magdalena, okej. I tak to właśnie będziesz musiał zrobić, dobra. Higiena rośnie, tutaj ten cyk, może jeszcze... Do mnie! O to chodzi. Magdalena do nas przyjdzie. Czaisz? Wiecie, co to znaczy? Wiecie, co to znaczy? Że trzeba coś ugotować. Trzeba coś mordeczki ugotować, ale dobra, higiena jest na razie na gicie. O której ona przyjdzie, to jest... Ona przybiegła do nas! Co z nią jest nie tak? Dobra, ej, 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 rzuć szalone... Czemu ona taka zmęczona jakaś, ej? Nie chciała nas nie...
Czuję się w ogóle... Ej, czy to jest ona w ogóle?
Quabe.
No przecież przed chwilą z nią gadaliśmy, a ona już u nas w domu. Ej, halo, co się dzieje? Halo, halo, Magdalena, co ty się tutaj...
Bumkaro Musti.
O, zarąbiście, o to chodzi. O to chodzi, rzuć szalone spojrzenie, odpowiedz fligarski dowcip, flirtarski, co?
Burpa Yebu.
Ja nie umiem mówić, nieważne.
Fuisiba.
Zaproś na randkę, nie będziemy żadnej randki, w sumie najlepsza randka jest na chacie, nie? Cyk, będzie gitara, wyznaj zauroczenie. Uuu, ale tu się gorąco robi, ale tu się gorąco robi, ziomeczki, patrzcie co teraz z policzkuj, co jest, kurde, pochwal strój, dobra, zarąbiście.
Strum. Strum. Karsha, Karsha. Uncle Plebe.
Zarąbiście. Uuu, dwa plusiki, dokuczaj Dobra, nieważne, nie będę tego czytał na głos.
Yipka Bomloy. Falana's Pifal. Vivan.
<laughs> Dobra, zabawne, opowiedz śmieszną historię, na przykład wyproś, nie, nie będziemy jej działania. Utwórz, dodaj do grupy, a nie, no to nie, romantycznie, o, uwaga, gadka na podryw, uuu, dokuczaj, podziel się pomysłami, dobra, na przykład, nie wiem, kurczę, może takie, kurde, pochwal wygląd, dobra, i może coś zrób, właśnie, zrób coś do jedzenia, zjedz coś na szybko, podaj kolację, przyrządź przepis specjalny.
Uma. Nibahana Waxwin. Zashiki Roshpa. Va. Finer Spiel. Is. Whips drip swing. Bene.
Wow, głupie naleśniki z żelkowymi.
Barobi.
Okej, dobra, sztos.
Arad away. Naramu Prep.
Sztos, ale to też musisz, baw się, wyrzuć.
Tobator?
Dobra,
Donut!
czy ty to zrobisz? Okej, a ty, fajnie by było, jakbyś posprzątał w ogóle. Kobieta do ciebie przyszła, a ty syf masz na chacie i pewnie śmierdzi. Nie wiadomo czym. No ale ej, czemu minusiki poszły? Dlaczego tak? Ej, no halo, ile ty to będziesz robił? Czy ty będziesz...
Hip. Oh.
No i to był zły pomysł! To był zły pomysł, żeby, kurczę, przeproś ją. Przeproś ją, Marcin, co ty wyprawiasz?
Neeb!
Nibwag.
Przeproś ją, człowieku! Przeproś ją, to tak ta... Ja, okaż niepewność. Autoroniczny, no dobra, okej. No nie, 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 nie! To nie miało tak być! To nie miało tak być, ziomy. Zapytaj Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, w jaką to, słuchajcie, stronę poszło z tą Magdaleną Serducho. Naprawdę, to tak nie powinno być. Całkiem inaczej sobie to wyobrażałem. I co, i teraz usiądziesz i nie będziesz nic robił? Czy ty jesteś nienormalny? Marcin, nie, ja nie wiem, ja nie mam słów na siebie już, naprawdę.
Uraza? Ah, Suna Nibnub.
Ja już nie mam słów. Marcin dowiedział się, że jest singlem! Dobrze, Marcin, dobrze. Rzuć szalone spojrzenie, dokuczaj i...
Water Mama.
No dobra, to już musimy być... Zadaj ryzykowne pytanie. Ej, no...
Ja już nie wiem, co ja mam robić, ty, bez kitu.
Bennett Barpo.
Bez kitu, a może, słuchajcie, Magdalena to nie jest kobieta dla nas, bo patrzcie, patrzcie tutaj, na górę, patrzcie, czy wy to widzicie?
What?
Aktualny status związku, aktualna znajomość, no, ona kompletnie, no,
Fruit Simba.
nie wiem, co ja mam robić, ty, bez kitu. Na ten moment uważam, że przez dzisiejszy odcinek w sumie straciliśmy tego
Sturm Garsha Tharg. Tharg Tharg. Sud Sud. <laughs>
Misa.
nowy poziom umiejętności komediowych.
Ah.
Zarąbiście, Marcin, ty to jednak szalony jesteś.
Boy.
Ale bez kitu, w dzisiejszym odcinku bardziej ją do siebie zraziliśmy niż przekonaliśmy. Więc myślę, że po prostu będzie trzeba zmienić babę.
Turful Perpana. Kirasha Yabasane. Reba Uginikansu.
Wiem, jak to brzmi, to brzmi bardzo źle, ale no popatrzcie, popatrzcie na to. Będziemy musieli znaleźć jakąś inną, ale równie ładną. Znaczy w sumie to według was nie, bo <laughs> chcieliście, żebym od razu wziął ją za żonę i zmienił jej cały wygląd, no ale no skoro tak to się potoczyło, to ten, nie? To cześć Magda, nie? Ten, fajnie było popoznać.
Pifatal Babanki. Thimba Yanafeb. Retinu.
Czy ja ją...
Ah, Neebs.
Naprawdę muszę iść, dzięki za wspólny spędzony czas. Do zobaczenia. Cześć Magda. Fajnie było cię kiedyś widzieć, poznać. Zostaniemy kolegami, tak mi się wydaje. W sumie to nie wiem jak tu w Simsach to działa.
Neptune Abasan.
Więc co, no w dzisiejszym odcinku to skoro już zacząłeś robić te specjalne naleśniki, to już je dokończ, mordo, tak dla samego siebie, żebyś miał co jeść, bo jesteś głodny, zjesz coś, wyśpisz się, przemyślimy o nie, piesek chce jeszcze na dwór. Kurczę, ja w ogóle zapominam o tym piesku. Wyrzuć, tresur... No już, już, już idziemy, przepraszam cię. Co jest? Nie mogę, ej, czemu nie mogę z nim? Opieka nad zwierzakiem, weź na smycz. No dobra, okej. No dobra, to zrób to jedzenie szybko i idź z psem, bo trzeba iść z psem, kurczę, nie? No, byczek. Ło, ale tutaj naleśniory odwalił, nie? O kury, blaszka. No dobra, dawaj, jedz to szybko. Jedz to szybko i idź tutaj z A, Czarek naprawdę zasnął, okej, to już go nie ruszaj w takim razie lepiej. No dobra, skoro to zjadłeś, to skorzystaj i idź spać, no i tyle. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek, który był jednym wielkim niepowodzeniem, bądźmy szczerzy. Nic w dzisiejszym odcinku się nie wydarzyło, tylko spieszyliśmy do siebie Magdalenę Serducho i... No i tyle. I dostaliśmy awans! Ej, zaraz! To w sumie udany odcinek. Dostaliśmy awans, więc więcej pieniążków. No i co? To by było na tyle. Może w następnym odcinku nam się uda jakąś poderwać w Simsach. Jezu, jak to brzmi w ogóle? Co jest? <laughs> Jak to brzmi? No, ale no, takie są realia, nie? Więc widzimy się pojutrze w Simsach, a jutro w innym filmie. I co? Ja byłem WK, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Jeżeli tak, wiecie co robić. No i elo! Po, siema, cześć, zbijmy pionę, tak 3, 2, 1, po!